B, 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 Dzień dobry, moi widzowie. Siema, z tej strony ja, Duszek, i dzisiaj witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli wam się takie filmy podobają, strzelcie o łapeczkę z Bedwarsów. Ogólnie ten film nie ma na celu kogoś urazić lub coś, tylko jest robiony na cele humorystyczne, więc jak masz słabe nerwy, nie oglądaj tego filmu. I przechodzimy do grania. Tutaj będę oceniał moje zdanie na temat Xfuziego i Blueeeda, więc myślę, że wam się takie coś spodoba. Jak chcecie tego więcej, to strzelcie łapeczkę i przechodzimy do grania. Wow, wow, wow. Co jest nadal jest turniej? Kiedy? Więc tak, moim zdaniem Xfuzi to jest osoba, która nagrywa, bo nie ma co ze sobą zrobić XD i po prostu chce mieć fame. Ale to jest tylko moje zdanie, więc no. Za to Blueed chce jak największą ilość pieniędzy wydobyć z YouTube'a, więc to jest taka osoba, która żebra po prostu pieniądze, więc nie wpadajcie. Znaczy ja czasami sobie pooglądam dla śmiechu, ale no. Totalnie jeśli chodzi o Xfuziego, to to jest taki gracz, no, któremu czasami się nie wierzy takim graczom, bo jednak wątpię, że Xfuzi, znaczy Xfuzi gra czysto, ale wątpię, że w ogóle Xfuzi kiedyś dokona miliona, bo zrobi szybkiego deda z YouTube'a, bo moim zdaniem po prostu Xfuzi po prostu, no nie wiem, nie wytrzyma do miliona i zbankrutuje, chociaż nie wiem, moim zdaniem tak będzie, jeśli tak nie będzie, to przepraszam i no. Za to jeśli chodzi o Blueeda, to Blueed będzie ciągnąć swój kanał moim zdaniem bardzo długo, ale nadal nie wiadomo, Co się stanie, kiedy jednak zarobi dużo z tego YouTube'a? Bo według mnie to Blueed w ogóle nic prawie nie zarobi oprócz filmów, które mają ponad 50 tysięcy wyświetleń. No ale tak to ogólnie to są to fajni youtuberzy, którzy potrafią nagrywać, bo mają bardzo dużą ilość subskrypcji, co widać w sumie. Ale ich minus to jest żebranie pieniędzy i fame. To jest bardzo duży minus, więc tak zbytnio, jeśli chodzi o coś, ale jednak mogliby się bardziej postarać, jeśli chodzi o kaskę, to nie opłaca się na YouTubie zarabiać, więc myślę, że jak dorosną do wieku starszego niż około 15-12 lat, więc jak już dorosną, to myślę, że zmienią swój typ myślenia i będą po prostu mądrzejsi. No ale wszystko może się zmienić. Nigdy nic nie wiadomo. No, ale jeśli przechodząc do tematu takiego bardziej dziwnego, to Xfuzi, jak miał dramę z Fomim, to akurat to jest prawda. Bezczelnie obraził Fomiego za mema, który Fomi wstawił na swoim kanale, na społeczności chyba, lub na jakimś filmie, ale nie oglądałem, więc nie wiem. I to akurat nie było miłe ze strony Xfuziego, więc tak to on się z tej dramy nie wybił i tak, więc nic mu prawie, znaczy dało mu to, bo się wybił w sumie, ale Później stracił zasięgi przez to, że większość ludzi uwierzyło Fomiemu, lecz Xfuzi jednak miał swoich obrońców, co mu pomagali w wybronieniu się z tej dramy. Jednak drama się zakończyła pozytywnie. A Blueed, nie słyszałem o żadnej dramie Blueeda, więc nic na ten temat się nie wypowiem. Jednak gdyby miał jakąś dramę, to pewnie by nie zyskał na tym jak Xfuzi, bo pewnie Xfuzi mu gdzieś tam mówił, żeby wytworzył dramę, bo Xfuzi, bo by się dogadali na temat tego i dostaliby, i by, poczekajcie, co? Gdzie? Nagrywam. Nagrywam. Co? Ale nagrywam. Nagrywa to się. Nagrywa to się. To mnie wyrzuć. To mnie wyrzuć przez okno. No dobra. Więc dalej do Blueeda, no to, że brałem po prostu pieniądze i chcą wyłudzić popularność, co im się nie uda, bo każdy o tym dobrze wie. Chociaż ukradzione miniaturki to prawda, są inspirowane i to bardzo dobrze filmy Fomiego na kanale Xfuziego, co jest widoczne, ale nie każdy, ale za to widzowie mają to gdzieś, bo wolą Xfuziego. No ale jednak na tych ukradzionych miniaturkach się nie da wybić, więc pewnie się z tym ze mną zgodzą, bo to są kradzione miniaturki i tak później, prędzej czy później się o tym twórcy dowiedzą. Jednak u Blueeda nie widziałem żadnej takiej, więc Blueed, przepraszam jak coś, jak cię źle oskarżyłem o podebranie miniaturek, ale ja nic nie wyrażam, ale moim zdaniem, znaczy wyrażam, bo według mnie Blueed ma jakieś tam podebrane miniaturki. Jak oglądacie ten film, to jest tylko dla beki, więc ja nie chcę żadnej dramy. No, Ale akurat ja nie jestem po niczyjej stronie, jak będziecie mieli Xfuzi z Fomim kolejną dramę, to nie jestem po niczyjej stronie. Jednak tamta drama to się okazała prawdziwa według mnie, moim zdaniem. To nie tak, że jestem po stronie Fomiego, bo na Fomiego czeka kolej, więc na wyrażenie mojego zdania. Lecz Blueed to nie miał żadnej dramy, jest wszystko ok, więc na temat Blueeda możemy skończyć. No i na temat Xfuziego to też już będziemy kończyć. Więc widzowie, ten filmik już dobiega końca, lecz Xfuzi możesz się bardziej postarać, moim zdaniem, jak chcesz zyskać na popularności, to po prostu nie oszukuj widzów, nie rób dram, bo to tylko utrudnia rośnienie popularności. Więc wiesz, jak jest, byku. No i to by było, widzowie, myślę, że na tyle. Jeśli taki film wam się spodobał, strzelcie łapeczkę i pa.